Nie oglądając się na to, co zrobi państwo, mogą zrobić sami. Otóż z inicjatywy Klubu Jagiellońskiego i Centrum Analiz Klubu Jagiellońskiego z pomocą, uwaga, Instytutu Logistyki i Magazynowania oraz projektu Kupuj dla Polski wymyślili i uruchomili, udostępnili pewne rozwiązanie, o którym opowie bardzo przyjemna dziewczyna zaraz na felietonie. Bardzo proszę.
Pola jest przede wszystkim źródłem informacji. Bardzo prostym, ale zarazem bardzo profesjonalnie przygotowanym źródłem informacji o produktach, które można nabyć w polskich sklepach. Możemy wziąć przykładowo, wydawałoby się, polską czekoladę. Przykładamy tylko do skanera. Po zeskanowaniu kodu widzimy, jaki jest udział polskiego kapitału w firmie. W tym przypadku to jest zero procent. Czy firma produkuje w Polsce, czy prowadzi badania i rozwój w Polsce, czy jest zarejestrowana w Polsce i czy jest, czy też nie jest częścią zagranicznego koncernu. My poprzez aplikację Pola chcemy przekazać konsumentom tak naprawdę rzetelną i prawdziwą informację i dostępną w prosty sposób dotyczącą produktów, które możemy kupić w sklepach. Weźmy przykładowo jakiś inny produkt, na przykład makaron. No i tym razem dowiadujemy się, że produkt jest w stu procentach polski, produkuje w Polsce, prowadzi badania i rozwój w Polsce, firma jest zarejestrowana w Polsce i nie jest częścią zagranicznego koncernu. Kiedy wchodzimy do sklepu, widzimy duże lodówki z wielkimi logotypami najbardziej znanych firm. A po polskie produkty najczęściej trzeba sięgać po prostu na jakąś dolną półkę albo na jakąś bardzo wysoką półkę, do której ciężko, ciężko dotrzeć. Mamy firmę, która przez wiele lat i uchodziła za polską i cały czas jest uważana za polską. Tymczasem po zeskanowaniu produktu widzimy, że jest częścią koncernu zagranicznego. Aplikacja Pola jest dostępna w tej chwili już na wszystkie systemy na smartfonach, czyli na Androida, na iOS-a i na, i na Windows Phone'a. Można ją pobrać ze strony internetowej pola myślnik app kropka p l albo z dostawcy usługi na, po prostu na smartfonie. Na ten moment mamy prawie sześćdziesiąt siedem tysięcy pobrań aplikacji we wszystkich systemach, ale co o wiele ważniejsze, aplikacja jest bardzo intensywnie używana, bo siedemset tysięcy kodów kreskowych zostało za pośrednictwem Poli już zeskanowanych. Tutaj mamy znaną markę dżemów, uważaną za polską. Po skanowaniu aplikacji Pola okazuje się, że jest częścią zagranicznego koncernu. Cały nurt patriotyzmu konsumenckiego i aplikacja Pola jest ponad, ponad podziałami politycznymi. Aplikację Pola dobrze zrecenzowali i promowali zarówno redaktorzy Krytyki Politycznej, jak i redaktorzy tygodnika W sieci. Na swoim Facebooku aplikację Pola promował wicemarszałek Sejmu Stanisław Tyszka z Kukiz piętnaście, ale też Joanna Fabisiak z Platformy Obywatelskiej. I to po prostu pokazuje, że patriotyzm konsumencki jest trendem rozumianym w całej Polsce po wszystkich stronach sporu politycznego.